Kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców Warszawy odwiedziło naszą uczelnię podczas tegorocznych Dni S G G W. Na zwiedzających czekało bardzo wiele atrakcji, które przygotowali studenci i pracownicy Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Wszystkie wydziały naszej uczelni zaprezentowały swoją bogatą ofertę edukacyjną, a także przygotowały dla zwiedzających mnóstwo konkursów i zabaw. Stoiska obfitowały w szereg ciekawostek niespotykanych na co dzień, zatem cieszyły się ogromnym zainteresowaniem. Wyśmienicie mogli bawić się wszyscy, niezależnie od wieku. Program tegorocznej majówki z uczelnią był tak różnorodny, że z pewnością zadowolił zarówno seniorów, jak i młodzież i dzieci. Można było podziwiać gady, płazy, pająki, a także zwierzęta gospodarskie, między innymi kury ozdobne, świnie wietnamskie i owce burskie. Już tradycyjnie uwagę zwiedzających przykuwał byk aktor znany z filmu Quo Vadis. Chętnie korzystano z porad żywieniowych oraz możliwości pomiarów składu ciała, a także stężenia glukozy i cholesterolu we krwi. Podczas festynu można było między innymi kupić zioła i rośliny ozdobne, skosztować produktów ekologicznych, poznać tajniki kuchni molekularnej, obejrzeć mnóstwo prezentacji i pokazów, które, jak na przykład Pies na sportowo lub pokaz kawalerii konnej w wykonaniu Szwadronu Rzeczpospolitej, cieszyły się ogromnym uznaniem zwiedzających. Dni S G G W były także okazją do zasięgnięcia rozmaitych porad, niezbędnych w życiu codziennym. Można było się dowiedzieć, jak dbać o rośliny i zwierzęta domowe, również te egzotyczne, a także skonsultować się z dietetykami. Zwiedzanie kampusu uczelni i jej laboratoriów, interesujące wykłady, rozliczne konkursy i atrakcje, przepyszne jedzenie, fachowe porady kadry S G G W oraz szereg wspaniałych pokazów i konkursów to tylko niektóre z wielu propozycji spędzenia wolnego czasu ze Szkołą Główną Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Dni S G G W uczelnia organizuje na pamiątkę pierwszego wykładu dla studentów powojennej Warszawy, jaki został wygłoszony właśnie w naszej uczelni piętnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Podczas Dni S G G W rektor uczelni profesor doktor habilitowany Alojzy Szymański zasłużonym pracownikom wręczył odznaczenia zasłużony dla S G G W. Odbyła się także uroczystość wręczenia dyplomów doktorom habilitowanym oraz promocja doktorów. Patronem tegorocznych Dni S G G W był Wydział Nauk o Żywieniu Człowieka i Konsumpcji.